Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła Historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Który kraj powszechnie jest uważany za największego wroga Polski? Od 24 lutego ubiegłego roku odpowiedź na tak postawione pytanie jest prosta. Rosja. Jednak nie zawsze tak było. Zanim nasz kraj podniósł się po rozbiciu dzielnicowym, na północ od księstw piastowskich wyrosło potężne państwo, które z czystym sumieniem można nazwać pierwszym śmiertelnym wrogiem Polski. Mowa tu oczywiście o państwie stworzonym przez zakon rycerski, znany u nas jako Krzyżacy. A jego interesującą historię przedstawia Sławomir Leśniewski w swojej najnowszej książce zatytułowanej Krzyżacy – czarno-biała legenda. Materiał ten realizuję we współpracy z wydawnictwem literackim. A zatem zaczynamy. Akcja tej książki rozpoczyna się pod koniec XII wieku w Ziemi Świętej. Trwa trzecia krucjata. Na czele wyprawy, mającej na celu odbicie Jerozolimy z rąk muzułmanów, stają król Francji Filip II oraz władca Anglii Richard I, któremu później nadano przydomek Lwie Serce. Wśród krzyżowców znajduje się także grupa rycerzy z krajów niemieckich, którzy na Bliskim Wschodzie zakładają szpital. Wkrótce jednym z jego pacjentów staje się książę Friedrich ze Szwabii. Ten, zadowolony z opieki, prosi o wsparcie dla zakonników swojego brata, który niedługo ma objąć tron Świętego Cesarstwa Rzymskiego jako Heinrich VI. Nie mija wiele czasu, a zostaje podjęta decyzja o militaryzacji szpitalników. Stają się oni, na wzór Joanitów czy Templariuszy, zakonem rycerskim. Wkrótce na jego czele, jako wielki mistrz, staje Hermann von Salza. Okazuje się on właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Dzięki niemu zakon Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego, mimo niewielkiej siły militarnej, staje się potęgą dyplomatyczną. Pod jego wodzą zakonnicy, znani u nas jako Krzyżacy, biorą udział w czwartej wyprawie krzyżowej. Jednak jej celu, czyli zdobycia Egiptu i oskrzydlenia Jerozolimy, osiągnąć się nie udaje, co dodatkowo okupione jest wielkimi stratami. Staje się jasne, że czasy chrześcijan w Ziemi Świętej dobiegają końca. Świadomi pogarszającej się sytuacji na Bliskim Wschodzie Krzyżacy ewakuują się do Europy. Tam nadal postanawiają realizować cele swojego istnienia, czyli szerzenie chrześcijaństwa poprzez walkę z niewiernymi. A tak się szczęśliwie składa, że król Węgier Andrasz II ma problem z pogańskim plemieniem Połowców. W zamian za ziemię na użytkowanie i zwolnienie z podatków zakonnicy zobowiązują się do obrony granic państwa. Tymczasem potajemnie realizują także własny cel. Węgierski władca wyobrażał sobie, iż Krzyżaków zadowoli możliwość zasłużenia się Bogu w walkach przeciwko stepowym poganom i sowita zapłata za wykonane usługi, a później rola zdyscyplinowanych wasali, działających jedynie w ramach wyznaczonych przez suzerena. Krzyżacy od samego początku mieli jednak zdecydowanie inne plany. Rycerze z czarnymi krzyżami na białych płaszczach złamali przyjęte ustalenia i z pożądanych gości szybko stali się niebezpiecznymi intruzami, usiłującymi wykroić dla siebie odrębne władztwo terytorialne i wyłączyć je spod podległości węgierskiego króla. Zorientowawszy się w tym Andrasz II, decyduje się na wypędzenie Krzyżaków ze swojego terytorium. Wtedy jednak pomocną dłoń wyciąga do nich Konrad Mazowiecki. Tak jak król Węgier z Połowcami, tak polski książę nie radzi sobie z plemieniem Prusów najeżdżających jego ziemię od północy. Zaproszeni goście szybko biorą się do roboty. Rozpoczyna się brutalna chrystianizacja pogan. Jednak działalność Krzyżaków wymyka się spod kontroli. Ci nie tylko szerzą chrześcijaństwo za pomocą oręża, ale przede wszystkim podbijają kolejne tereny, podporządkowując sobie miejscową ludność. Dokonują tego, co nie udało się chociażby templariuszom. Tworzą w pełni zorganizowane państwo zakonne. Szybko staje się ono lokalnym hegemonem, stanowiącym śmiertelne zagrożenie zarówno dla wciąż pogańskiego Wielkiego Księstwa Litewskiego, jak i dla powoli jednoczącej się Polski. Na tym kanale już raz ukazało się omówienie książki poświęconej Krzyżakom. Była to praca zatytułowana Zakon Krzyżacki autorstwa niemieckiego historyka Hartmuta Bockmana. Jeżeli pamiętacie, wyrażałem się o tamtej pozycji bardzo negatywnie. Nazwałem ją tam nawet artykułem prasowym z czasopisma naukowego rozrośniętym do rozmiarów książki. Przede wszystkim dlatego, że została ona napisana niezwykle nudnym językiem. Sprawia to, że jej lektura potrafiła być naprawdę męcząca. Można było się także zastanawiać, czy autorowi zależy na tym, by komukolwiek się ona podobała.
Zupełnie inaczej przedstawia się to w przypadku tej pozycji. Najważniejsza różnica pomiędzy pracami Hartmuta Bockmana i Sławomira Leśniewskiego leży w stylu, w jakim zostały one stworzone. Historyk niemiecki do tematu zakonu krzyżackiego podszedł w sposób typowo naukowy. Z jego książki cokolwiek mogłaby wynieść jedynie osoba zainteresowana tematem, której zależy wyłącznie na informacjach. Polski autor z kolei postanowił nie przedstawiać dziejów Krzyżaków, ale o nich opowiedzieć. Bardzo pomaga w tym jego gawędziarski styl. Sławomir Leśniewski w odpowiednich momentach potrafi na tyle spowolnić akcję, by czytelnika trzymało to w napięciu i by nadal miał ochotę zapoznawać się z fabułą. Choć książka ta omawia trwające ponad 300 lat dzieje zakonu krzyżackiego, od jego powstania do sekularyzacji stworzonego przez niego państwa, na jej kartach można znaleźć bohaterów. I nie mam tu na myśli postaci, o których wyłącznie się wspomina, ale także te, za których losami rzeczywiście można podążać. W tym przypadku na pierwszy plan zdecydowanie wybija się jeden z pierwszych wielkich mistrzów, a mianowicie wspomniany wcześniej Hermann von Salza. Jawi się on przede wszystkim jako osoba niezwykle charyzmatyczna. Dzięki swojej inteligencji i sprytowi potrafił zjednać sobie zarówno cesarza, jak i papieża, czyniąc z Krzyżaków dyplomatyczną potęgę. Czytając tę książkę, da się także zauważyć szacunek, jakim autor darzy tego rycerza. Innym ciekawym bohaterem, którego można spotkać na kartach tej pozycji, jest wielki książę Witold. Ja odebrałem go przede wszystkim jako cynicznego egoistę, myślącego wyłącznie o sobie i własnych korzyściach. Zawierane przez niego umowy nie mają dla niego większego znaczenia. Nie ma żadnych oporów przed wejściem w sojusz z Krzyżakami, jak i przed zerwaniem go i przejściem na stronę Jagiełły, jeżeli tylko może mu to zapewnić władzę. Choć rolę, jaką odgrywa w tej opowieści, należy uznać za pozytywną, w oczach czytelnika może się jawić jako postać niejednoznaczna i kontrowersyjna. Zapoznając się z tą pozycją, miejscami można odnieść wrażenie, jakby był to trzymający w napięciu thriller polityczny. Autor w bardzo interesujący sposób przedstawia wszelkiego rodzaju intrygi i gierki mające na celu zdobycie jak największej władzy. Co ciekawe, dotyczy to nie tylko Witolda i jego układów z Krzyżakami, ale wręcz całej rodziny przyszłego polskiego króla. Jeszcze przed przyjęciem przez Wielkie Księstwo Litewskie chrześcijaństwa, stronnictwa Kiejstuta, Oraz Olgierda, reprezentowany przez jego synów Jagiełłę i Skirgiełłę, zwalczają się niczym jakieś mafijne klany. Jak się o tym czyta, to aż sensu nabiera stwierdzenie, że z rodziną najlepiej wychodzi się na obrazku. Bardzo interesujące w pracy Sławomira Leśniewskiego jest także to, że rozprawia się on z pewnymi mitami dotyczącymi państwa krzyżackiego. Szczególnie jest to związane z kultową bitwą pod Grunwaldem. W naszej świadomości wciąż obecny jest mit o ciężko zbrojnych krzyżakach czekających w pełnym słońcu na wojska polsko-litewskie. Przez wieki funkcjonowało w Polsce wyobrażenie, po części obecne do dzisiaj, o zakutej w stal potężnej armii krzyżaków, dosiadającej ogromnych bojowych rumaków, nielicznych polskich chorągwiach dorównujących jej uzbrojeniem ochronnym oraz litewsko-rusko-tatarskiej ciżbie okrytej skórami i dosiadającej mikrych koników. To zgoła nieprawdziwy, częściowo wynikający z niewiedzy i romantycznej oceny średniowiecza, ale też intencjonalnie nasycony propagandą obraz, mający podnieść prestiż i splendor zwycięstwa słabszego nad silniejszym. Warto wiedzieć, że zbroja płytowa upowszechniła się dopiero w latach 20. i 30. XV wieku, szczególnie tak zwana biała. Była bardzo droga i pod Grunwaldem jedynie bracia zakonni, chociaż nie wszyscy, rycerze ziemianie, kadra dowódcza i część gości mogło używać właśnie takiego uzbrojenia ochronnego. Łącznie zapewne nie więcej niż 1000 ludzi. Większość walczących po krzyżackiej stronie kopijników stosowała tradycyjne kolczugi wzmacniane przez płytowy napierśnik lub tak zwane płaty, zwykle skórzana kamizelka o kroju poncho, wzmocniona przymocowanymi od spodu, w poziomie lub w pionie, płatami żelaza. Tylko niektórzy z rycerzy posiadali pełną płytową ochronę na nogi i ręce, podobnie jak przyłbice. Hełmy z ruchomą zasłoną twarzy. Sławomir Leśniewski wyjaśnia także, skąd wzięły się słynne dwa nagie miecze. Miał być to honorowy gest ze strony wielkiego mistrza, zapraszający Władysława II do walki, jak również dlaczego triumf w boju nie przełożył się na zwycięstwo polityczne. Co ciekawe, autor o fiasko oblężenia Malborka obwinia przede wszystkim polskiego króla. Przedstawienie dziejów zakonu krzyżackiego przez Sławomira Leśniewskiego jest bardzo interesujące, aczkolwiek mam z nim pewien problem. Jak już wspomniałem, autor zdecydował się na formę opowieści, jednak miejscami można odnieść wrażenie, że trochę traci on konsekwencję. Krzyżacy, czarno-biała legenda noszą także znamiona pracy naukowej. Sławomir Leśniewski powołuje się nie tylko na ówczesnych kronikarzy, ale także na współczesnych badaczy, jak chociażby wspomniany wcześniej Hartmut Bockmann, Oraz poddaje źródła krytyce, konfrontując je ze sobą. Sprawia to, że w pewnych momentach sam autor chyba nie do końca wie, co tak naprawdę chce tworzyć. Na szczęście nie wpływa to na całościowy odbiór tej pozycji. Trochę smutne dla mnie było to, że w tej książce znalazłem pewne bolesne nawiązanie do czasów obecnych. Podobnie jak i dziś, tak i w późnym średniowieczu, poza działaniami zbrojnymi trwała także walka propagandowa. Obie strony stosowały wszelkiego rodzaju chwyty i zagrywki, by wykazać hipokryzję drugiej strony. Jako że w tamtym okresie ogromną rolę odgrywała religia, wytrychem na wszystko, by zdyskredytować kogoś w oczach innych, było nazwanie go bezbożnikiem. Jest to o tyle smutne, że obecnie, by osiągnąć ten sam cel, swojego oponenta nazywa się foliarzem, szurem, fanem teorii spiskowych lub ruskim agentem. Przed 2 laty jeden z moich widzów poprosił mnie o omówienie jakiejś książki związanej z zakonem krzyżackim. Dziś mogę żałować, że w tamtym czasie tej pozycji nie było jeszcze na rynku. Nie jest ona idealna, ma oczywiście swoje wady, ale zapewni odbiorcy to, co w czytaniu jest najprzyjemniejsze, czyli rozrywkę. Zresztą Sławomir Leśniewski zawarł w swojej pracy tyle wątków, że chyba każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Intrygi, wojny, dylematy, a także wyraziści bohaterowie i niejednoznaczne postawy. Jest to pierwsza książka tego autora, którą przeczytałem i po jej lekturze jest duża szansa na to, że sięgnę po kolejne. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!